Pamiętacie, jak w Nuggecie był to taki bagażnik na takim wysięgniku? Mija, daj no mi nagrać. Cześć. Mniej więcej rok temu w tym samym okresie wybrałem się na urlop Fordem Transitem Custom w odmianie Nugget. Natomiast w tym roku postanowiłem przetestować jego głównego konkurenta, a mianowicie Volkswagena Californię 6.1 w odmianie Ocean. I od razu powiem, że jest to jeden z nielicznych dni, kiedy mam ładną pogodę, więc mój operator w postaci mojej żony uciekł na plażę, a ja niestety muszę wykonać swoją powinność. Natomiast nie ma co płakać, bierzemy się do roboty.
You rock my soul in a major key. A little roll and I'm slave to your beat, alright. 'Cause you're taking me higher. I run my fingers down the ivories. I wanna play you like a melody, alright. 'Cause you're taking me higher. I don't really care what's on the radio, 'cause your rhythm takes me to the sky. I'm on an all-time high. Oh, oh, oh.
Podobnie jak w Nuggecie, California niewiele różni się z zewnątrz od klasycznego osobowego multivana. Jedyne, co ją zdradza, to delikatnie podwyższony dach, który oczywiście unoszony jest do góry, oraz markiza zamontowana na bocznej części samochodu. Kalifornię możecie kupić w najbardziej ucywilizowanej pod kątem codziennego użytkowania odmianie Beach oraz w dwóch wersjach bardziej kamperowych. Pierwsza, biedniejsza o nazwie Coast i bogatsza o nazwie Ocean, którą właśnie otrzymałem do testów. Czym więc wyróżnia się ona w środku? O tym za chwilę. Wcześniej chciałem Wam pokazać jeszcze jedną rzecz na zewnątrz. Nie mógłbym nie wspomnieć o opcjonalnym bagażniku rowerowym w mojej Kalifornii. Pamiętacie, jak w Nuggecie był to taki bagażnik na takim wysięgniku? Mija, daj no mi nagrać. Na takim wysięgniku, gdzie rowery odjeżdżały, był swobodny dostęp do bagażnika. Natomiast tutaj jest to rozwiązane zupełnie inaczej. Tam natomiast wada tamtego bagażnika była taka, że był on podatny na bardzo duże drgania i te rowery tak się mocno wychylały, co powodowało dość duży dyskomfort podczas podróżowania. Tutaj jest to wszystko zrobione bardzo solidnie, nie ma szans, aby cokolwiek się tutaj ruszało. Natomiast w przypadku tego bagażnika dużym problemem jest wysokość, na którym są te rowery, bo zobaczcie, ten bagażnik sięga mi do połowy klatki piersiowej, co oznacza, ja mam 183 cm wzrostu, co oznacza, że spokojnie na 1,60 m te rowery musicie wynieść, do tego jeszcze musicie je zamontować, więc jest to na pewno problematyczne w przypadku jakichś cięższych rowerów. No i tak jak mówię, w Nuggecie ten bagażnik odjeżdżał, więc do klapy był bardzo łatwy dostęp. Tutaj z rowerami podniesiecie klapę, ale nie ma szans, aby wytrzymały teleskopy Będziecie musieli się mocno napracować, aby ten bagażnik z rowerami podnieść, więc lepiej je po prostu ściągnąć z tego bagażnika. Zanim przejdę do tego, jak rozwiązany jest Nugget i co tutaj znajdziecie, chciałbym podzielić się taką krótką opinią i taki krótki wstęp zrobić. W Fordzie Transicie Nuggecie opowiadałem o tym, że Ford postanowił tam zrobić takie trzy strefy życia. Strefę dzienną, strefę kuchenną i strefę do spania. Natomiast w Volkswagenie te strefy są tylko dwie. I dla mnie to jest minus. A dlaczego minus? No to już Wam pokazuję. Ale żeby Wam o tym opowiedzieć, to musiałem jeszcze na chwilę wyjść z samochodu, no i zacznę od tego, jak to wszystko tutaj wygląda. I muszę przyznać, że podłoga to świetne rozwiązanie, bo naprawdę możecie ją bardzo szybko posprzątać, bardzo szybko wymyć, bardzo szybko pozamiatać, więc drewniana podłoga to jest naprawdę świetne rozwiązanie. No a o czym mówiłem wcześniej, macie połączone dwie strefy w jedną, czyli strefę dzienną ze strefą kuchenną. I dla jednych może być to plus, bo będziecie mogli sobie gotować siedząc tutaj. I tu oczywiście znajduje się kuchenka gazowa. Tu oczywiście znajduje się umywalka, w której jest taka miseczka od razu w standardzie, żebyście mogli ewentualnie wynieść naczynia, jakby Wam się woda skończyła. I może ktoś stwierdzić, ok, dla mnie to jest fajne rozwiązanie, bo mogę sobie tutaj siedzieć ze znajomymi i po prostu przy nich gotować. Natomiast dla mnie nie do końca to jest fajne, bo pamiętajcie o tym, że nie będziecie mogli sobie tego życia tak naprawdę podzielić. Całe życie w tym samochodzie spędzicie właśnie w tym miejscu i nie będziecie mogli siąść ze znajomymi, z rodziną przy stoliku, zagrać w karty, a ktoś będzie z tyłu gotował. Niestety wszystko się tu będzie działo w jednym miejscu i to dla mnie jest akurat rozwiązanie dużo gorsze. Pomimo tego, że miejsca między tylną kanapą a przednimi fotelami tutaj jest dużo więcej, bo możecie oczywiście tę kanapę posunąć do tyłu, no to niestety, tak jak mówię, to jest obracanie się w kółko cały czas w jednym miejscu, więc dla mnie rozwiązanie dużo gorsze. A jak wygląda z perspektywy praktyczności ten samochód? No tutaj mam wrażenie, że jest lepiej niż w Kalifornii, bo te szafki, tych szafek i tych pojemników jest tutaj nieco więcej, co powoduje, że w tym samochodzie pomieścić się można naprawdę swobodnie. Zacznę od tego, że tutaj znajdziecie lodówkę, w której oczywiście znajdują się niezbędne rzeczy wakacyjne, czyli coś, po czym szumi głowa. Do tego stolik, który rozwiązanie jest takie, że musicie, on jest tutaj przyblokowany, Trzeba go poluzować i nim wyjechać. Natomiast on wyjeżdża bardzo stąd ciężko i o ile wyjechać się jeszcze da, o tyle wrócić z nim. No jest tutaj mały zgrzyt, bo trzeba się naprawdę do tego przyłożyć i go wcisnąć za ten fotel, więc no trzeba się trochę namęczyć, ale stolik jest oczywiście z nóżką, która jest otwierana. No i w tym momencie pojawia się nam tutaj stolik. No nie będę wspominał oczywiście o obrotowych fotelach, no bo one, jak widzicie, są odwrócone. Tu jest taka wajcha i można je swobodnie odwracać w drugą stronę. Więc tak wygląda sprawa ze stolikiem. Ja natomiast pozbędę się tego stolika ze względu na to, że będzie mi się po prostu łatwiej tutaj poruszać. No i tak, spróbujemy go tam z powrotem wcisnąć. I już Wam pokazuję. Tutaj szafka dość głęboka. Przepraszam za to, że one wyglądają jak wyglądają, ale przypominam, ja tutaj żyję już piąty dzień, więc musiałem gdzieś to wszystko pochować. Tutaj po drugiej stronie również szafka i ona jest przeznaczona bardziej na takie rzeczy właśnie do jedzenia. Znajdziecie tutaj również szufladę na sztućce, więc to jest też fajne rozwiązanie. W Nuggecie niestety tych szafek było nieco mniej. W kuchni oczywiście było ich więcej, natomiast pamiętacie, pod kuchenką była szafka, która niestety w przypadku osób, które żyły w tym samochodzie w 4 osoby, no to musiały liczyć się z tym, że będą musiały te szafki opróżniać, bo w miejscu tych właśnie półek znajdowały się nogi osób, które spały na dole. Więc tutaj rozwiązanie pod kątem właśnie szafek, które nie ingerują w to spanie, jest dużo lepszym rozwiązaniem. Gdzie się znajdują jeszcze szafeczki? No tutaj takie półeczki, jak widzicie, na pierdoły, zegarki, okulary. Tutaj jest szafka i na pewno rzecz, którą docenią kobiety, czyli lusterko. Tam jest taka głębsza szafka, która może być również odsuwana i możecie sięgać do tych rzeczy. Natomiast do tej dalszej szafki musicie sięgać już z bagażnika i to jest minus, o którym opowiem za chwilę. Do tego szafka również tutaj nad głowami. My tutaj chowamy buty i ona jest dość obszerna. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie. To mi się akurat podoba. No i z punktu widzenia praktycznego jeszcze również siateczka taka, która jest dla osób śpiących u góry, aby mogły wrzucić telefon, cokolwiek innego, kiedy śpią. Więc to jest również taki niby gadżet, a na pewno przydatny.
Ogromną przewagą Kalifornii nad Nuggetem są rolety, które są wbudowane i to nie tylko w tylnej części samochodu, ale również w przedniej części samochodu. W Nuggecie niestety jest to rozwiązane w ten sposób, że przyklejacie taką srebrną, odbijającą światło folię, tak bym to nazwał. Natomiast tutaj są wbudowane te żaluzje. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić jedną ręką, ale tak, udało się. I możecie sobie zasunąć. Nie mówię tutaj niestety o bocznych oknach. W Kalifornii, w Grand Californii te okna mają tutaj dodatkową roletkę. Niestety tutaj jest to rozwiązane taką po prostu przyklejaną również folią czy tam zasłonką. Zapomniałem Wam wspomnieć o jeszcze jednym schowku, a mianowicie ten schowek znajduje się tutaj. I to jest taki duży schowek na różne techniczne rzeczy. To są te zasłonki, o których Wam wspominałem. No i tutaj znajdziecie również miejsce na pochowanie właśnie jakichś takich rzeczy, których używać na co dzień nie będziecie, więc mogą sobie leżeć pod fotelem. Kolejnym ważnym elementem jest ten panel. Tutaj możecie sterować światłem zewnętrznym ambiente oraz światłem wewnątrz szafek, ale to jest mniej istotne. Do tego dwa haczyki, dwa porty USB i jedno wyjście 230 V i nad tym muszę się chwilę pochylić, bo to jest jedyne 230 V, jakie znalazłem w tym samochodzie, a to jest naprawdę spory minus, bo nie zawsze tylko i wyłącznie ładujecie coś przez porty USB, ale również, nie wiem, chcecie podłączyć czajnik czy chociażby suszarkę jednocześnie, no i okazuje się, że jest problem, więc dla mnie to naprawdę spory minus. Jeśli chodzi o tylną część nadwozia, no to jeśli będziecie wiedzieli, że żyjecie tu w dwie osoby i nie wymontujecie tej tylnej półki, to zaręczam Wam, że tylna część tego auta będzie wyglądała właśnie tak, czyli będzie tu upychać wszystko to, co aktualnie nie jest Wam niezbędne. Druga rzecz, dlaczego to tak wszystko tutaj leży? Ponieważ moja część garderoby znajduje się w szafce tutaj. I to jest dla mnie naprawdę duży minus, bo aby wyjść po swoje rzeczy, ja muszę wysiąść z samochodu, co jest bardzo, bardzo nieporęczne i w Kalifornii jest to dużo gorzej rozwiązane niż było to rozwiązane w Nuggecie. Tam naprawdę, żeby przebrać się, a żeby dojść do wszystkich swoich części garderoby, nie musiałem totalnie opuszczać samochodu. Tutaj niestety muszę to zrobić. I to jest bardzo duży minus. Natomiast jeśli będziecie wiedzieli, że będziecie podróżować naprawdę tylko w dwie osoby, nie będzie Wam potrzebne to łóżko drugie, to możecie ten element, który tutaj przysłania bagażnik, bo jest tutaj oczywiście bagażnik, jesteście w stanie go całkowicie wymontować. I to spowoduje, że cały ten stelaż zostanie w domu, ale fotelami będziecie mogli dojechać aż do tego miejsca. I to Wam naprawdę zwiększy przestrzeń wewnątrz samochodu, a nawet pozwoli dochodzić do tych szafek, do których ja muszę dochodzić wychodząc z auta. Co naprawdę mi się nie podoba. Natomiast z tyłu, poza szafkami i moimi ciuchami, znajdziecie również prysznic, który montowany jest tutaj, aby opłukać nogi, rower, klapki, cokolwiek. I to jest fajne rozwiązanie. Natomiast pod tym prysznicem jeszcze niżej znajduje się butla gazowa, którą musicie oczywiście sobie kiedy się skończy, ale informuję, że znajduje się ona w tym miejscu, gdyby akurat ktoś jej poszukiwał. Natomiast kolejna rzecz, która jest tutaj fajna, no to ten schowek na krzesła. W Nuggecie znajduje się tutaj stolik, natomiast krzesła są zupełnie luźno położone i to jest przewaga natomiast Kalifornii właśnie nad Nuggetem, bo tutaj wszystkie te elementy wyposażenia na zewnątrz samochodu macie sprytnie pochowane. Ten stolik chowa się w tym miejscu na drzwiach i tworzy on równy panel. Jeśli chodzi o Nuggeta, to tam wszystko, ała, to tam wszystko było luzem. No i niestety walało się po tym samochodzie, więc tutaj punkt dla Kalifornii. Bardzo ważnym elementem jest panel centralny, którym sterujecie dosłownie wszystkim w tym samochodzie. Na pierwszym ekranie pojawia Wam się stan czystej wody, stan brudnej wody oraz stan naładowania akumulatora. Do tego, przechodząc dalej, możecie sterować siłą chłodzenia w lodówce. Tu jest 6 takich poziomów. My mamy ustawioną na trójkę, mamy pełną lodówkę i muszę przyznać, że naprawdę wszystko jest doskonale schłodzone. Oczywiście możecie ustawić również godzinę, o której ma się ta lodówka odpalić. Ona działa zarówno podczas jazdy, jak i przy podłączeniu do stałego prądu. Idziemy dalej. Sterowanie grzaniem czy też chłodzeniem, również jako levele, a nie temperaturą, tylko po prostu stawiacie level i on sobie chłodzi. Musicie sobie tak naprawdę wziąć z czasem, że tak powiem, poznać, który level jaką temperaturę Wam daje. Dalej idziemy, to jest system camping i tu jest aktywowanie wszystkiego po to, aby samochód wiedział, że w tym momencie stoimy na kempingu i korzystamy ze stałego prądu. Idziemy dalej, ładowanie baterii z silnika, no to wiadomo, silnik musi być odpalony. Również jest coś takiego jak level, czyli ustawienie samochodu, natomiast w pewnych funkcjach musicie mieć włączony zapłon. Ja to teraz zrobię i w tym momencie widzicie, możecie Wam się pokazać, że no ja idealnie wypoziomowanego samochodu nie mam. Powinienem mieć takie najazdy, ale niestety ich nie posiadam, aby samochód dokładnie wypoziomować. I to jest bardzo fajna i przydatna funkcja. Do tego również budzik. Możecie tych budzików ustawić 3, timer, światła. I to jest dość istotna rzecz, bo tutaj sterujecie tak naprawdę wszystkimi światłami w całym samochodzie. Możecie ustawić ich jasność i tu Wam pokażę, że one, o, nie będzie akurat zbyt dużo widać, ale one możecie zwiększać ich poziom świecenia, więc to też jest fajna opcja. Natomiast minusem jest to, że nie wszystkimi światłami, nie da się tych wszystkich świateł zgasić z innego miejsca niż na tym panelu. Więc albo odpalacie i włączacie i wyłączacie światło bezpośrednio przy każdej lampce, bo możecie to zrobić, albo po prostu musicie tutaj podejść i w tym momencie po prostu wziąć i wszystko wyłączyć naraz. Nie ma jakiegoś takiego fizycznego przycisku, żeby wyłączyć wszystkie naraz, musicie podejść do tego panelu. Dalej, no to oczywiście ustawienia, ale tu chyba nie ma nic takiego, co warte jest uwagi. Niestety nie ma języka polskiego. No i wyłączenie ekranu. Tutaj ta dioda pokazuje Wam, że jesteście podłączeni do prądu stałego. Tutaj pokazuje Wam dioda, że macie włączone chłodzenie w lodówce. Natomiast była jeszcze jedna dioda, kiedy ustawicie sobie grzanie, dajecie Activate i pojawia się Wam takie oto ikona, która pokazuje, że w samochodzie włączone jest aktualnie grzanie. Kolejna część tego samochodu, czyli część do spania i to na piętrze. Już rozłożyłem to łóżko, natomiast to jest nic spektakularnego.
Po prostu się opuszcza na siłownikach. No i to łóżko ma swoje plusy i ma swoje minusy. Ogromny minus to bardzo wąskie przejście. W porównaniu do Nuggeta naprawdę jest tutaj ciasno i większe osoby będą miały problem, aby się tutaj zmieścić. No i nie ma tutaj żadnej drabinki. W Nuggecie była drabinka, aby można było wyjść spokojnie do góry. Tutaj niestety będziecie musieli skakać po fotelach i to też jest dla mnie minus. Natomiast plusem jest to, że będziecie mogli rzeczywiście maksymalnie odgrodzić się od osób śpiących na dole, bo jest tutaj taka zasówka, gdzie izoluje Was właśnie od dolnej części i to jest fajne rozwiązanie. A jak to wygląda na górze? Ano na górze również plus dla Kalifornii, nie przez okna, bo to jest standardowe, natomiast przez ilość miejsca na nogi, bo ten dach podnosi się dużo wyżej niż w Nuggecie, no i przez co naprawdę w tamtej części miejsca jest dużo, dużo więcej. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, o której chciałbym powiedzieć i która w Kalifornii jest świetna. No i najfajniejsza rzecz w Kalifornii, czyli otwierane przednie okno, gdzie gdy przyjedziecie nad jakieś piękne miejsce z pięknym widokiem, otwieracie butelkę wina, szampana, piwa, co tam tylko chcecie i podziwiacie piękne widoki z dachu swojego kampera. Rewelacyjna rzecz. Może akurat u mnie na kempingu nie do końca to wykorzystam, natomiast wyobraźcie sobie, że podjeżdżacie tym samochodem na jakiś klif z widokiem na ocean. Otwieracie ze swoją żoną, dziewczyną wino i podziwiacie zachód słońca. Czy może być coś lepszego? Chyba nie, więc to rozwiązanie po prostu w Kalifornii kocham. Nadszedł czas powrotu, pogoda nie do końca dopisuje, więc nie jest nam smutno wyjeżdżać, a na koniec pozostało mi tak naprawdę opowiedzenie o wrażeniach z jazdy. Niedawno testowałem dla Was Volkswagena Californię 6.1 i tam był dokładnie ten sam silnik co tutaj, czyli 2.0 BiTDI o mocy 199 koni mechanicznych, do tego napęd na 4 koła, automatyczna skrzynia 7-biegowa DSG. I tutaj jest dokładnie taka sama konfiguracja, natomiast jest pewna różnica w prowadzeniu, a mianowicie waga, bo ten samochód jest o 222 kg cięższy od Multivana i mówię tutaj tylko o masie własnej, Bez kierowcy, dodatkowego bagażu, a umówmy się, jeśli chodzi o Kalifornię, tego dodatkowego bagażu będzie naprawdę sporo, bo mówimy tutaj chociażby o talerzach, sztućcach, pościeli, naprawdę będzie tego tutaj trochę w tym samochodzie, więc ta waga spokojnie wzrośnie powyżej 2,7 tony. No i to niestety czuć przede wszystkim przy przyspieszaniu, bo nawet gdy wciśniemy temu gaz do deski, ja jestem teraz na autostradzie 130, 132, 135, no czuć jednak tą masę, że to auto przyspiesza dużo wolniej niż Multivan. No i czuć tą masę przede wszystkim w zakrętach. Kiedy jeździmy po drogach lokalnych i te zakręty są nieco ostrzejsze, to czuć jednak, że ten samochód bardziej pływa i ten środek ciężkości przesuwa się na zewnętrzną część zakrętu, więc trzeba brać pod uwagę, że tym samochodem wjeżdżamy.
Co chcesz w...
Ale nic od ciebie nie chcę.
Słucham?
Opowiadam teraz o tobie, więc nie przeszkadzaj mi. W każdym razie trzeba czuć, że będzie ten środek ciężkości wynosiło na zewnętrzną część zakrętu. Na plus przede wszystkim zasługuje wyciszenie tej kabiny, bo naprawdę pomimo tego dodatkowego sprzętu, ja mam rowery z tyłu, które wystają poza linię dachu, do tego jest markiza z boku, do tego jest ten dach nieco wyższy niż w zwykłym Multivanie, a w środku jest naprawdę cicho i to jest niesamowity plus Kalifornii. No i do tego resorowanie, tutaj mamy adaptacyjne zawieszenie DCC, więc nawet na takich nierównościach na lokalnych drogach, a na Pomorzu tych nierównych dróg jest naprawdę sporo, nie było na co narzekać, naprawdę podróżuje się tym samochodem komfortowo, ale trzeba pamiętać o tym, że masa tutaj sporo zmienia. Zapomniałem Wam wspomnieć jeszcze o jednej rzeczy, a mianowicie o spalaniu, bo California pali więcej niż Multivan. Zobaczcie, ja przejechałem tutaj 556 km ze średnią prędkością 73 km na godzinę i średnie spalanie to 9,3. Natomiast biorąc pod uwagę tą masę, myślę, że jest to wynik jak najbardziej akceptowalny. California 6.1 rozpoczyna się od kwoty 177 650 zł za odmianę Coast. Wersja Ocean natomiast to wydatek rzędu 258 103 zł i mówimy tutaj o wersjach bez dodatków. Na koniec rodzi się pytanie, czy jest lepsza od Nuggeta. California urzekła mnie przede wszystkim najnowocześniejszymi rozwiązaniami, jak chociażby elektronicznie podnoszony dach i panel do sterowania światłem ambiente, a do tego wielkim plusem jest duża ilość szafek. Niestety ze smutkiem muszę jednak stwierdzić, że wygodniej i praktyczniej żyło mi się w konkurencie Kalifornii, a do tego miałem wrażenie, że Nugget jest nieco lepiej wykonany. Dlatego ja ostatecznie wybieram Nuggeta.